Miłością, jak chlebem nakarmiony. Możesz zacząć już od początku.
Drogę coś zabierzesz.
Drogę coś zabierzesz miłością, jak ogniem zaszczepiony. Możesz zacząć od początku. I choć nie wierzysz w to, to ja w ciebie wierzę.
Szedł do wszystkich, którzy zamknięci w łupinie świata dzielili głód chleba i wolności na równe kromki dni. Niósł pogodę swojej duszy w niepogodę historii. Uśmiechem rozświetlał los grudniowych nocy. Poszedł aż do piekieł człowieczych nadziei, by zakreślona została granica między dobrem i złem. Gdy od czekania bolą oczy i mgła oblepia twarze, polne kamienie na drogę toczy i krzyż odpina z łańcucha jeszcze raz, jeszcze raz dać siebie na ofiarę, bo od mistrza uczył się miłości i jego wiernym był kapłanem. Wiatr zawsze się potyka o takich ludzi. Nieważne, w którą stronę idą, gdy milczą i gdy śpiewają na chwałę przestworzy. Wiatr zawsze się potyka, bo czy żywi, czy pogrzebani, jak barometr, wskazują ciśnienie wiary.
To nie jest świat dla dobrych ludzi. Czy tego wart, by się tu wszystkim trudzić? Czy w kolejkach o życie prosić, potem umierać z niemiłości? To, co już stworzone, inaczej nazywać, a co poznane, na nowo odkrywać. Pamięć nie ta sama, ale pamięta, jak czas nieoddany dla drugiego człowieka ucieka. To nie mój świat. Nowe życie, co nam cudnie dane, zanim przyjdzie ginie, już nie skrycie wcale. Krzyża, którym matka poranny chleb znaczyła, już nie broni kapłan. Kiedyś nasza nadzieja i siła, to nie mój świat. To nie mój świat, w otchłań wciąga wszystkich nas. To nie mój świat, może uda odbić się od dna. No a jesień, zamiast stare liście złocić, każe w bólu niepamięci odchodzić. W niepamięci bólu i po niemiłości stronie świat się z nami kręci, zanim całkiem w głupocie utonie. To nie mój świat. To nie mój świat, w otchłań wciąga wszystkich nas. To nie mój świat, może uda odbić się od dna.
Zanim w sprawiedliwości wodach utopi się ten świat, może znajdzie się choć jeden, choć jeden sprawiedliwy ktoś. To nie mój świat, w otchłań wciąga wszystkich nas. To nie mój świat, może uda odbić się od dna. Zanim w sprawiedliwości wodach utopi się ten świat, może znajdzie się choć jeden, choć jeden sprawiedliwy ktoś, choć jeden sprawiedliwy ktoś, choć jeden sprawiedliwy ktoś.
Fragment kazania księdza Jerzego Popiełuszki z 29 stycznia 1984 roku. Prawdziwa wolność jest pierwszą cechą człowieczeństwa. Ona jest szczególnym znakiem obrazu Bożego w człowieku. Ona została nam ofiarowana przez Boga. Ofiarowana nie tylko nam, ale i naszym braciom. Stąd też obowiązek upominania się o nią dla tych, którzy są jej niewinnie pozbawieni. W 1938 roku odbyła się na Jasną Górę pielgrzymka policjantów. Na ryngrafie, który ofiarowali Matce Bożej, napisali: Wiara dziadów i ojców wiarą naszą, wiarą dzieci i wnuków naszych będzie.
Zachowaj godność, bo jesteś aż człowiekiem. Jakikolwiek byś zawód wykonywał, bo zawód ma być dla człowieka, nie człowiek dla zawodu. Tak jak pełna prawda o człowieku wymaga tego, by człowiek nie był dla systemu, ale system dla człowieka. Bóg nigdy nie rezygnuje ze swych dzieci, nawet z tych, które stoją do Niego plecami. I dlatego każdy ma szansę. Choćbyś po ludzku przegrał całkowicie. Choćbyś stracił swoją godność i całkiem się zaprzedał. Jeszcze masz czas. Zbierz się, ogarnij, dźwignij. Zacznij od nowa. Spróbuj budować na tym, co w tobie jest z Boga. Spróbuj, bo życie jest tylko jedno.
Cud zapomnienia wszystkiego, co złe, moc przebaczenia i tobie, i mnie. Niech staje się w nas, tak jak się z chwili staje czas każdego dnia. Do końca tego świata los się z losem splata. Choć prawdy w nas coraz mniej, jest wszystkim, wszystko jest w niej. Więc idź, nie lękaj się tej, że początkiem życia będzie śmierć. Moc zawierzenia temu, który jest, cud uleczenia zranionych serc. Niech staje się w nas, Tak jak się z chwili staje czas każdego dnia, do końca tego świata los się z losem splata. Choć prawdy w nas coraz mniej, jest wszystkim, wszystko jest w niej. Więc idź, nie lękaj się tej, że początkiem życia będzie śmierć. Choć prawdy w nas coraz mniej, jest wszystkim, wszystko jest w niej. Więc idź, nie lękaj się tej, że początkiem życia będzie śmierć. Staje się w nas, tak jak się z chwili staje czas każdego dnia, do końca tego świata los się z losem splata. Choć prawdy w nas coraz mniej, jest wszystkim, wszystko jest w niej. Więc idź, nie lękaj się tej, że początkiem życia będzie śmierć. Choć prawdy w nas coraz mniej, jest wszystkim, wszystko jest w niej. Więc idź, nie lękaj się tej, że początkiem życia będzie śmierć.
Godność człowieka to również godność ludzkiej pracy. To prawo do takich warunków pracy, bo ludzkie siły nie słabły, by człowiek nie był przedwcześnie wyniszczony. Można człowieka poniżyć, można odebrać mu godność również i przez pracę, gdy uczyni się go tylko narzędziem produkcji, gdy nadmierne bodźce pobudzają do nadmiernego wysiłku z pogwałceniem ładu Bożego, a cywilizacja o profilu czysto materialistycznym.